Proszę Państwa, przychodzi facet do, do krawca, do miary garnituru. No i wkłada ten garnitur, no ale tak. Jeden rękaw ma dotąd, drugi dotąd. Mówi, panie, co to jest? No ten krawiec go tak pyk. Zgadza się, nie? Ale teraz z tej strony ma jedną połowę, a drugą z tej. No to krawiec go tak pyk. Ale teraz ma jedną tu, a drugą tu. To go pyk. Zgadza się, nie? No i facet se idzie. Idzie se do domu i siedzi takich dwóch gości na przystanku, a jeden do drugiego mówi: zobacz, Marian, jaki pogibaniec, a garniturek tak skrojony. Proszę Państwa, teraz powiem Państwu taki kawał y, rolniczy. Był sobie rolnik, prawda? Miał świnię i knura. No ale tak, y, znaczy nie, to nie tak, pomyliłem. Jedzie rolnik na targ, sąsiad się go pyta. Mówi, dokąd ty jedziesz? Mówi, na targ, a po co? No mówi, po świniaki małe. A na co będziesz kupował świniaki, jak masz, mówi, świnię i knura? To mówi, wiesz, dopuść, będą świniaczki małe, nie? No to on wziął, dopuścił, nie, świnię na taczkę, do knura, dopuścił, rano się budzi, patrzy, świniaczków małych nie ma, nie? Na drugi dzień to samo. Znowu świnie na taczkę, pod knura, rano się budzi, świniaczków nie ma. Trzeci dzień to samo. Świnie na taczkę, pod knura, rano się budzi, świniaczków nie ma. Na czwarty dzień się budzi, mówi do syna, wiesz co, ty weź idź zobacz, mówi, jak to tam wygląda. No syn wraca, mówi, tato, świniaków nie ma, mówi, ale świnia już na taczce stoi.